Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz czas skontrolować, co tutaj się właściwie, co tutaj się właściwie dzieje. Czy wszystko w porządku, ale czas sprzątania już bliski. dwanaście kur na wybiegu robi robotę. Dzisiaj były cztery jajka z sześciu niosek, czyli można powiedzieć taki średnio dobry wynik. Takie cztery z plusem. Stachu rośnie. Dzisiaj sobie zdałem rację, jaki... Zdałem rację? Wróć. Zdałem sobie sprawę, jaki on już jest duży. Przecież jak go kupiłem, to był taki sobie gołąbeczek, a teraz proszę bardzo, jaki kogut. W zasadzie chyba stał się tutaj, w zasadzie chyba stał się tutaj szefem. Wszystko jest w porządku. Przechodzę w tej chwili na kolejny wybieg. Tutaj są starszaki. Zobaczcie, jaki ten kogucik robi się podobny do tatusia, do Stacha. Pierś już się robi czarna. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Tutaj macie, tutaj macie coś dobrego do zjedzenia. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Czas jeść. Idę dalej, bo w zasadzie w tym odcinku chciałem wam pokazać trzech muszkieterów. Trzej muszkieterowie, czyli najmniejsze kurczaki, jakie w tej chwili mam. Dla porównania, ponieważ za chwilę pokażę wam tamte. I przykładowo Hołek, który miał podziobane, który miał podziobane oczy, wykluł się w tym samym dniu, w którym wykluł się ten kurczak. Porównajcie sobie wielkość, zapamiętajcie, jaki, jaki jest duży, ile miejsca na mojej dłoni zajmuje ten kurczak. Teoretycznie ma to być Orpington. Zrobiłem im tutaj taki wybieg, żeby mogły sobie przebywać na świeżym powietrzu, zażywać słońca, dziobać sobie trawkę. A w tej chwili pokażę wam trzech muszkieterów, czyli najmniejsze pisklęta, co nie oznacza, że najmłodsze, bo najmłodsze są większe od nich. Ale najmniejsze pisklęta, jakie posiadam, a one w tej chwili znajdują się w tunelu foliowym, do którego właśnie idę.
I już jestem w tunelu. Dzisiaj były tutaj generalne porządki, plewienie, plewienie ścieżek, wyrównywanie, tak żeby to wszystko ładnie wyglądało. Zobaczcie, że tutaj czosnek już będzie kwitł. Jeszcze tylko trzeba podlać i wyściółkować wszystko słomą. Ale do rzeczy, ponieważ trzej muszkieterowie siedzą sobie tutaj. I przed chwileczką pokazywałem wam tamtego Orpingtona. On wykluł się w tym samym dniu, co ten pisklak. I zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości. Ale nie o tym. Najważniejsze, że oczy się goją. W zasadzie już się zagoiły. Ci, którzy śledzą kanał, pamiętają, jaki był podziobany, jakie miał spuchnięte te oczy. W zasadzie kolejnego dnia nie był w stanie ich otworzyć. A teraz jest już ok. Bardzo chciałbym podziękować pani weterynarz, która doradziła mi, w jaki sposób mogę mu pomóc. I już mówię, czym mu pomogłem, tak abyście, jeśli zdarzy się u was podobny przypadek, tak abyście mogli y, zastosować podobną kurację, jaką zastosowałem ja. Środek odkażający. Środek odkażający, przyspieszający gojenie, Octenisept. I ja takim wacikiem na patyczku yy, smarowałem mu to dookoła, dookoła oczka. Po tej ranie, po tym strupku. Tutaj, tutaj napsikiwałem, powiedzmy, robiłem pięć psiknięć, moczyłem ten patyczek i dookoła oka mu to smarowałem. Następnie, jak to już obeschło, również za pomocą patyczka, wacika na patyczku, smarowałem takim tribiotykiem w maści. Jest to, można powiedzieć, antybiotyk, który zapobiegał, yy, tak myślę, zapobiegał wdaniu się jakiejś infekcji, ale pani weterynarz yy, poleciła mi również świetlik, że można to zakrapiać, że można oczy zakrapiać świetlikiem. Są to krople przeznaczone dla ludzi. Krople łagodzące do oczu. I ja takimi kroplami zakrapiałem mu yy, te oczy. Minęło kilka dni. Oczy się zagoiły. Nie ma już śladu po czerwonym obrzęku. Jeszcze są, można powiedzieć, troszeczkę jakby spuchnięte te powieki. No ale zobaczcie, ale zobaczcie, że to jest już niebo, że to jest już niebo a ziemia. A propos tego pisklaka, niektórzy mówili mi, niektórzy pisali, że nie jest to yy, rasowy kochin miniaturowy, że nie jest to kochin karzełek, ponieważ karzełek kochin powinien posiadać większe łapcie.
Wiecie co? Wydaje mi się, ponieważ mam yy, starsze od niego karzełki kochiny, tam razem z kwoką, wydaje mi się, że jak on będzie starszy, o proszę, jaki, jaki cwaniak, wydaje mi się, że jak on będzie starszy, to i te łapcie będą większe. Póki co, no on pomalutku rośnie. Chodź tutaj, cwaniaczku. On pomalutku rośnie i łapcie też pomału rosną. To dalej nie wiem, co to jest za aparacik, ale też jest bardzo mały. Bardzo pomalutku rośnie. Wydaje mi się i jest to wielce prawdopodobne, że to będzie karzełek polski, ponieważ yy, hodowca, od którego kupiłem jaja zielononóżek, hoduje również karzełki polskie i być może będzie to karzełek polski. O, następny cwaniaczek. I co? I ostatni z trzech muszkieterów. Myślałem na początku, że to będzie kuropatwa, ale jednak najprawdopodobniej będzie to po prostu bażant łowny, z czego bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że będzie to samiczka, że będzie to kura bażanta, bo pomimo tego, że koguty są piękne, to lubią, słyszałem, że lubią uciekać z kurników, a że kurki bardziej się yy, trzymają swojego miejsca. Niektórzy z Was pisali do mnie w komentarzach: Kazik, pokaż twarz, Kazik, pokaż twarz. I zastanawiam się, po co niektórym moja twarz. Przecież ten kanał jest kanałem pokazującym kury, jest kanałem pokazującym warzywa, jest kanałem pokazującym majsterkowanie, a nie kanałem o Kaziku. Więc powiem tak. Wystarczy wam mój głos, a to jak wygląda Kazik, musicie sobie wyobrazić sami. Być może jedni wyobrażają sobie, że Kazik wygląda jak George Clooney, inni, że Kazik wygląda jak Richard Gere, a jeszcze inni być może wyobrażają sobie, że Kazik wygląda jak Brad Pitt. I niech tak zostanie, po co to psuć? W tym materiale to już wszystko. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.